Odkryj moc koloidalnego osmu, najgęstszego pierwiastka natury, teraz wykorzystanego dla Twojego dobrostanu. Odblokuj swój ukryty potencjał dzięki temu niezwykłemu suplementowi. KoloidalnyOsm wspiera witalność komórkową i zwiększa poziom energii. Doświadcz poprawy jasności umysłu i równowagi emocjonalnej. Niezależnie od tego, czy szukasz ostrego umysłu, czy wytrzymałości fizycznej, KoloidalnyOsm jest Twoim sprzymierzeńcem. Przyjmij holistyczne podejście do zdrowia dzięki formule zaprojektowanej dla optymalnego wchłaniania i skuteczności. Podnieś swojego ducha i odkryj nowe możliwości z koloidalnym osmem. Czy jesteś gotowy na transformację? Użytkownicy zgłaszają zwiększoną energię, lepszą koncentrację i większe poczucie ogólnego dobrostanu. KoloidalnyOsm może wspierać naturalne procesy, procesy lecznicze organizmu i wzmacniać układ odpornościowy. Dołącz do rosnącej społeczności osób, które odkryły potencjał tego wyjątkowego pierwiastka. KoloidalnyOsm. Twój klucz do odblokowania bardziej żywotnego, zrównoważonego życia. Dowiedz się więcej o koloidalnym osmie. Rozpocznij swoją podróż do optymalnego zdrowia już dziś.